Hi ladies, praca w re, PDF-y się drukują. Zatem dzisiaj mam ochotę zapytać, bo jest wtorek, a jak wtorek, to Mars. Zatem jakie napięcie sensualne wpływa na decyzję tej osoby, tego padalca, tej kobiety, być może, zaraz zobaczymy. No z diabłem, no z diabłem. Ależ jakie, kochani, twoja surowość, twoja logika jest dla tej osoby bardzo pociągająca. Twoja władczość, ale też to, jak podziwiasz tego mężczyznę, jak go adorujesz, jakim on jest dla ciebie wspaniałym mężczyzną. I tu jest też doza takiej trochę twojej dwoistości, że tu jesteś taka drapieżnica, a z drugiej strony dobra, krucha, delikatna, ale też taka bardzo, bardzo mocno drapieżna. Można powiedzieć, nie chcę być tutaj taka trochę pruderyjna, ale twoje ciało. Też to, że nie masz w sobie wstydu odnośnie tego, zostawiając też pewną dozę tajemnicy. No i też, że jesteś taka, kurczę, nie mogę pokazać tej karty, bo to jest specyficzna talia, ale taka dominująca, o, to jest dobre słowo, dominująca, że też nie dasz siebie tak prosto okiełznać, że zachowujesz równowagę w tej dominacji mimo wszystko. I że jesteś bardzo, ale to bardzo namiętna, jeśli chodzi o tą twoją taką emocjonalność, że nie kryjesz tego takiego nasycenia. O. Że jesteś bardzo, ale to bardzo romantyczna, tylko tak ogniście romantyczna.
No i też, że być może wasza relacja była w ukryciu, tak jakbyś była tajemnicą i że dajesz spokój, ale też trochę możesz dawać się wykorzystywać przez to także i że gdzieś tam zawsze jest jakieś ryzyko z tobą. I to nie do końca, nie wiem, zagrożenie typu ciąża czy coś takiego, nie, nie, nie. Tu jakiś taki chochlik gdzieś z tyłu, że nie wiadomo, na co ciebie stać do końca. Że dajesz sobie przestrzeń dla siebie. Że to nie jest tak, że ta relacja ciebie tak zawłaszcza, tylko że też być może pozwalasz siebie zdobywać i że jesteś pewnego rodzaju nagrodą, a przede wszystkim, że jesteś kobietą sukcesu, że potrafisz w jakimś stopniu w biznes, ale ten biznes twój też przekładasz na swoją rodzinność, na majętność, na pokolenia. I że, jak ja to lubię mówić, nie dzielisz się swoim mięsem. Czyli, że niemożliwym jest, nie chcę tego określać jakby zazdrością, tylko że ty nie pozwalasz sobie być opcją, że jesteś na tyle ciężka, że przytłaczasz tą osobę. Że jakby jak ten chłop ma ciebie, to już nie ma przestrzeni na nikogo innego. <laughs> Wow! Że jesteś bezkompromisowa. Że albo jest białe, albo jest czarne. Nie ma niedomówień, nie ma domyśl się, tylko jest też takie twarde powiedzenie. Tak bądź nie. Że jesteś wolną duszą. I że potrafisz mówić o swoich uczuciach, o tym, czego pragniesz, ale też potrafisz kręcić tą swoją atrakcyjnością. I że w momencie nawet jak pomiędzy wami coś jest nie halo, czy nie macie kontaktu, to ty i tak kwitniesz. Jakby źródło tej swojej wartości nie upatrujesz w nim. Tylko jesteś, to jesteś, jak się nie ma też dobrze i w ogóle to kwitnę sobie dalej.
Że nie pozwalasz na kłamstwa. A no tak. Pancia w cesarzowej. Pancia w cesarzowej. No i jest tutaj też trochę takie nakierowanie. Ta twoja dwoistość jest tutaj ważna. Bo ty z jednej strony jesteś romantyczna, ale też trochę taka z pieprzem. Że w pewnych sytuacjach, tak to nazwijmy, jest ten pieprz, ale oprócz tego jesteś rodzinna, jesteś bardzo kochająca, taka, potrafisz się o kogoś zatroszczyć. Nie ma w tobie tej takiej bezwzględności. Potrafisz się wpasować w każdy moment. Jesteś bardzo elastyczna i bardzo odważna. I tutaj też po raz kolejny jest podkreślona ta twoja władczość i to, że ty wiesz, co ty robisz. I działasz też z ogromną logiką. I jak coś ci nie pasuje, to tutaj sorry, babe, na razie. I nie pozwalasz sobie na bujanie w obłokach. Jesteś bardzo mocno kobietą taką logiczną, przyziemną, nie bujającą w obłokach. Bardzo różnisz się od innych kobiet według tego chłopa. Tak jakbyś była ty i nic, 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 dopiero reszta. Takim grubym murem jesteś według tej osoby inna. Takim grubym murem odgrodzona. W życiu bym się nie spodziewała takiego czytania. Moje piękne panie. Dobra, zrobimy sobie znaki zodiaku i karteczki, jak starczy mi czasu. Dla kogo czytałam? Uwaga. Byk. <laughs> Kurwa mać. Koziorożec. Paradoks. Ryby. Bliźnięta. Strzelec. Na spodzie lew. Patrzymy karteczki. Jesteś taka jak ona. Lubię twój dotyk. Dom. Może tak się przy tobie czuć? Pozytywne myśli. Boję się, że nie umiem o ciebie zadbać. Chciałbym cię zrozumieć. Chcę się bawić. Obciążenia karmiczne.
Energia dziewiątego domu, nauka i wiara. Nie jestem pewny swoich uczuć. I ostatnie. Energia Saturna, limity i lekcje. Wow.